Proszę Państwa, po wczorajszej sesji sejmiku, właściwie po dwóch pierwszych sesjach sejmiku, no jesteśmy zdegustowani jako Prawo i Sprawiedliwość, Klub Prawa i Sprawiedliwości pewnymi poczynieniami koalicji. Rzecz w tym, proszę Państwa, że spodziewaliśmy się, że będziemy marginalizowani, ale nie spodziewaliśmy się, że w taki sposób, jak to jest czynione. Otóż, proszę Państwa, wczoraj, jak Państwo wiedzą, dopiero wczoraj wyłaniano wiceprzewodniczących sejmiku, a to dlatego, że na pierwszej sesji cały czas dyskutowano na ten temat, aby nie powoływać wiceprzewodniczącego z Prawa i Sprawiedliwości. Z tego co wiemy, udało się chyba klubowi PSL przekonać koalicjanta, aby w prezydium sejmiku znalazł się przedstawiciel naszego klubu. Za to kolegom z PSL dziękuję. Natomiast wczoraj po prostu zaproponowano nam z góry i uczynił to pan marszałek Stępień, przedstawił naszemu klubowi propozycję, że dostaniemy wyłącznie dwóch wiceprzewodniczących komisji. Czyli na 10 komisji nie dostaniemy ani jednej komisji, bo nawet komisja rewizyjna, która de facto powinna przynależeć najsilniejszemu, największemu klubowi opozycyjnemu, przewodniczącej tej komisji, zaproponowano Sojuszowi Lewicy Demokratycznej.